Tutaj gramy sobie w blokową wieżę, więc lecimy. Tak. Blokowa wieża to jest najgorsze, co mnie spotkało. W ogóle ten taniec. Nie! Super! To się pewnie nie pojawi, ale okej. Lecimy. No nie wychodzi mi to. Lecimy. Proszę. Nie. Oczywiście jestem takim nubem w to obity to w ogóle. Dobra. Kamienna twarz. Teraz skupienie. Dziękuję. Nie ma tego tańca i jak ja wyglądam. No trochę dziwnie. To pewnie przez te lagi. Albo przecież tu jest. O, dobra. Czy tylko ja tak wyglądam? Ej, no gdzie moje ręce i włosy? <laughs> Okej, lecimy. Cyk. Oj. Cyk, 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 cyk. To będzie łatwe. Okej. Oj, oj, oj. Dobra, udało się. Lecimy. O, jestem już normalny. To było schylone nisko, ale ja tam nie idę, nie opylę się. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. O, i w ogóle dzisiaj się pojawiły dwa nowe odcinki na moim kanale. No i zginąłem.
Paweł, ja słyszę, nieraz jak
Jak chcecie, to se lajkujcie, one nie są ciekawe.
przejeżdża, to
I stare filmy zawsze są cringe'owe.
po stacji Lubin Stadion.
Lecimy! O kurde, co to było za przyspieszenie? Twoja prędkość zwiększona razy dwa. Razy dwa prędkość.
Będę teraz stawiał na YouTube'a.
Lecimy. Nie, nie chce mi się tam tak robić. Dobra, chciałem wyjść na proso. Ale okej, lecimy. Dobra, kolejne wyzwanie za 10 sekund.
Total Play z koleje dolnośląskie.
Ja się za bardzo tutaj nie będę odzywać.
Materiał filmowym, że Total Play rozpoczyna współpracę z jedną z największych firm koleje dolnośląskie.
Okej, lecimy. Lecimy. Let's go. Co to było? Oczywiście. Znikają, znajdź schronienie. Ej, w ogóle pokażę wam takie coś. Darmowy balon. Ale to nie o to chodzi. Tutaj chodzi o to, że podobno gdy wejdziesz do basenu, to tutaj jest jakiś sekret.
Co? Co?
O, i leci. Lecimy. Kurde, to działa. Ej, to na serio, to jest prawdziwy sekret. Let's go. Lecimy. Ej, jeszcze jak tutaj się da wejść. No. Ej, to jest prawda, to jest prawda, na serio. Kurde. Ej, no. I chciałbym wam to tylko pokazać. I lecimy teraz tam, bo już tam nie będzie. Ej, zobaczmy, czy coś jeszcze jest pod mapą. No i mogę tu wejść? To jest jakiś teleport. Co to jest? Brzmi dziwnie, ale okej, idę. O nie, tańczenie najgorsze. Jak teraz tu wejść? Ja stąd nie wyjdę. Pomocy. Kurde! O, dobra. Najgorzej być nie mogło.
Wiem, bo ja szorka do mnie.
Cyk. Spróbuję tędy, będzie najłatwiej. Proszę, niech się uda. Tańczenie mi przeszkadza. Byłem tam przez chwilę. Okej, spróbujmy. Lecimy. O, jest! Wyszłem z tego. W ogóle spróbuję zrobić ten balon, ale to potem. Na pewno potem, bo teraz nie wiem co. A zobaczmy, czy coś jest w tym metrze. W sumie nie, bo sprawdzałem już przed odcinkiem. Nic tam nie ma. A więc lecimy. Lecimy. Dawajcie, widzowie. Dobra, lecimy. Cyk, cyk. Kamienną twarz, skupiam się. Wyzwanie się rozpoczyna. Bitwa! Let's go, lecimy.
Kurteczki, jakby zabrać, to ja będę to wysyłać do siedzenia.
Lecimy. Nie, nie zwracajcie na to. Ej, czy ja to mam?
Ej, bo ja coś mam niby. Kurde, to jest takie bez sensu. Nowe wezwanie. Kurczę. To wyzwanie okazuje się takim czułym punktem. Let's go. No i ta muzyczka w tle Subway Surf.
No nie,
Ej. Dawajcie, widzowie, lecimy, lecimy. Cyk, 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 cyk. Nie wiem, po co ja to powiedziałem. Bez sensu. Szukaj schronienia, ziemia jest niebezpieczna? Nie! <laughs> Rozumiem. Aha, super. Czyli na spawnie też się coś dzieje. Burza piorunową? Nie, o nie, o nie, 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 nie. Dobra. Zmartwiłem się i co? Trochę tak głupio, ale okej. 29 sekund. Następne wyzwanie. Laga miałem, wybaczcie. Lecimy! Cyk, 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 cyk. Oh my god. Dobra. Spróbuję pobić mój rekord i zakończę ten odcinek. Nie, no dobra. To widzimy się w następnym filmie. To możliwe, że już się nie będziemy widzieć. Dobra, co ja gadam? No pa.